Chcesz zdać każdy sprawdzian bez męczącej nauki? Zobacz, jak dzięki naszym długopisom ściągniesz wszystko, siedząc obok nauczyciela. Spójrz, ściągę w długopisie widzisz tylko ty. Spisujesz wszystko, a nauczyciel widzi tylko zwykły niebieski długopis. Wejdź teraz w link w opisie i zobacz zakazany długopis.
Kupy. Przez twoją ankietę FIFA stoi w miejscu. ProGamer. Zrozum jedno, Matole. Jesteś kolejną osobą, która wyzywa osoby bezpodstawnie. Czy widziałeś w tym meczu przed chwilą, by cokolwiek chodziło źle? To, że jest ankieta, to nie oznacza, że mam cały czas wypełniać, że coś jest nie tak. To jest ankieta, która wspomaga grę. Dzisiaj wszystkie mecze, które rozgrywam, wszystko chodzi idealnie, więc zrozum. Jeszcze raz, jeśli gra chodzi perfekcyjnie, bo tak jest w tym momencie, to będę zaznaczał na pięć. Nie wypełniam tego od niechcenia, więc jeśli chcesz się kogoś czepiać, to czepiaj się osób, które robią to źle, a nie osoby, która chce lepiej dla tej gry. Nie będę na siłę uzupełniał, że coś jest nie tak, bo to jest złe. Uzupełnianie. Titan Games, dzwonię do twojej mamy. Masz dziesięć lat, a piszesz takie brzydkie słowa.